Jak to się zaczęło? No, tak jak się to na ogół zaczyna. Byłam na spotkaniu z koleżankami, młodymi mamami. No i Kaśka, jedna z nich, zaczęła się przechwalać, jak to ona dużo nie pali i jak to na nią dobrze nie wpływa. No i inne koleżanki zaczęły jej wtórować. No i mówić, opowiadały, jak to wpływa na ich życie pozytywnie, palenie i zaczęły mnie namawiać.
Nie bałaś się?
No, muszę przyznać, że na początku trochę się bałam. Myślałam, że dziewczyny chcą mnie podpuścić. No, ale ja jestem osobą, jestem kobietą, która jak czegoś nie spróbuje w życiu, to potem żałuje.
Czyli spróbowałaś.
Tak, spróbowałam.
Nie żałujesz?
Nie, nie żałuję. Chociaż muszę przyznać, że za pierwszym razem było trochę trudno. Czułam w płucach taki ucisk. Strasznie się przy tym pociłam. No, ale z każdym następnym razem było coraz lepiej. Mogłam palić coraz więcej, więcej, za każdym razem palenie sprawiało mi coraz większą przyjemność. No i się szybko okazało, że jestem w tym bardzo dobra i raz nawet zaproponowałam to mojemu mężowi, palenie wspólne. Mój mąż jest takim dużym, silnym facetem, który może dużo wytrzymać. No, ale mi nie dał rady.